T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Yy, Witam po przerwie. Yy, Gratuluję PiSowi yy, wygranych wyborów. PiSowi kibicowałem, no i jak na razie jestem yy, zadowolony zarówno ze zwycięstwa Andrzeja Dudy w wyborach prezydenckich, jak i ze zwycięstwa PiSu w wyborach yy, parlamentarnych. I no mamy już na samym początku zadymę i bardzo dobrze, bo jak, jak jest zadyma od razu, to pisowcy nie zatęchną na tych stołkach yy, pieprzonych. Yy, no i mamy wielką obronę tak zwanej demokracji. Yy, demokracja, która ma mieć oparcie w ustanowionym yy, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w stanie wojennym yy, Trybunale Konstytucyjnym. Yy, No, sama sprawa Trybunału pokazuje, że, że tutaj trzeba zmienić cały system. Ja tutaj również kibicuję cały czas PiSowi, ale, ale na razie to jest tylko łata, łatanie dziur, a to, to trzeba zmienić wszystko i yy, Trybunał Konstytucyjny jest, jest y, instytucją do kasacji. Do kasacji. Y, oczywiście nie sądownictwo konstytucyjne jako takie, bo, bo musi być jakiś organ sądowniczy nadzorujący zgodność ustaw z, kon-, z konstytucją, ale, ale musi to by, być instytucja całkowicie od, od, y, od nowa stworzona, y, ponieważ no, y, ten Trybunał, <laughs> jakby nie było, wrócił do korzeni. No, na początku był instytucją powołaną przez jedną partię, no i teraz o mały włos również nie stał, nie stałby się no, takim trybunałem monopartyjnym, zdominowanym przez jedną formację. I no, no, gdyby akurat no, no, prezydent był Yy, nawet nie kanalią, ale, ale nawet porządnym człowiekiem, tylko dupą, no to by, to by tutaj yy, tak nie, nie zareagował i, i by tego wszystkiego nie odwrócił. Także yy, nie możemy być zadowoleni tylko z tego, że no, os-, w ostatniej chwili rzutem na taśmę udało się yy, uratować yy, yy, to wszystko przed yy, katastrofą. Yy, trzeba, trzeba tą, tą, yy, tą instytucję skasować i, i no, no, całkowicie zreformować ten system sądownictwa konstytucyjnego. A to jest no, wstęp generalnie do, do Do zmiany konstytucji. Ta sprawa pokazuje nam, że, że konstytucję trzeba zmienić jak najszybciej, a tym, co, co yy, szczególnie trzeba uwzględnić, jest yy, sądownictwo. Nie tylko konstytucyjne, ale yy, także powszechne.